Ej koledzy, dlaczego pomogliście Ruskowi? Bo chcieliśmy nowe tereny. A ok, to zdobywajcie je dalej. Czas zacząć realizować mój plan. Ej Kaukaz.
O co chodzi?
Oferuję wam dołączenie do mojego kraju.
A co będziemy z tego mieć?
Obronę i dużą autonomię.
Jak idzie Armen, to ja nie idę.
Dobra Rusek, to co mam robić?
Będziesz tego żałować. Czas zdobyć Kaukaz. A teraz chodź do tatusia. Koreo.
No co?
Pomogę ci zniszczyć twojego brata.
No dobrze. Czas na atak na tego śmiecia.
Sam jesteś śmieciem.
To się okaże. Ok, teraz tylko po cichu przejąć Japonię.